Dzień dobry.
Dzień dobry kochani, witajcie w kolejnym odcinku.
Nie patrzcie na to lepiej.
Jejku, nie patrzcie, co zasłoń się. Maksio ma mm, mały wypadek, tak?
Ogień.
Ogień. <laughs> Mały wypadek tutaj na buźce. E, tak jak mama tutaj, o, przed okresem, tak Maksio jest nastolatkiem, więc bywa, prawda? Mm, patrzę, czy mam bardzo dużo musli między zębami, <laughs> bo przed chwilą skończyłam jeść śniadanie. I przechodzimy do Was z zakupami. E, przyszła paczka z Sinsay. Zaraz się odwrócę i Wam pokażę, co w niej jest. E, tak patrzę teraz, moje brwi są tak ciemne, ale byłam na dopigmentowaniu e, niedawno i jeszcze trochę się łuszczą, więc...
Poduszka. Zobaczcie, mogę zobaczyć?
Poczekaj. Jeszcze trochę się łuszczą, więc jeszcze trochę ym, tam nadmiaru zejdzie, ale powiem szczerze, że nie przeszkadzają mi takie ciemne, więc mogłyby praktycznie takie zostać. Yy, pokażemy Wam... Ym, Mania.
Manie.
Jak to Maksio mówi, mania. O, ktoś dzwoni, muszę odebrać sobie.
Serduszko takie.
Zaraz się do Was łączę, bo ktoś dzwoni. Pokażę yy, właśnie w ten sposób, bo tak, wróciliśmy z Maksiem, przed chwilą dzwoniła pacjentka, już wszystko wiem. I chcę Wam pokazać tak, że mam tą y, manię, Maksio mówi mania, my mówimy mania na nią, prawda?
Mania.
Y, la manię. I tutaj ten kocyk. I teraz kupiliśmy...
Zobaczcie, to serduszko.
<laughs> Serduszko jest śliczne. I teraz kupiliśmy mhm, taką...
Z dwóch stron.
Y, Podu- to nie jest jedna poduszka. Na górze Wam później pokażę. Mamy już dwie poduszki oraz...
Trzy.
No teraz trzy, ale tam jest jeszcze ko...
Trzecie. Kocyk. To cztery.
kocyk. To cztery rzeczy. Do sypialni na górę.
Kocyk to jest nawet duży. Wiecie?
No, no wiecie, na pewno wiedzą, bo kocyki zazwyczaj są większe niż poduszki, prawda? Jest e, chyba takiego wymiaru jak i ten właśnie, tylko że tam chciałam troszeczkę koloru. E, one były teraz w lepszej cenie e, i myślę, że są takie dosyć świąteczne. Tu widzę jakieś coś, mam nadzieję, że to jest tylko... O, taki meszek, dobra. Ehm, I myślę, że słuchajcie, pamiętacie, było u mnie w, w tamtym roku na y, Vlogmasie dosyć czarno-biało, a teraz myślę, że to by było w ogóle fajnym akcentem, o, nawet w tą stronę na świąteczne y, poszewki. Jak myślisz, Maksiu?
No, może być.
Takie czerwone i taki czerwony kocyk.
I jeszcze coś innego jest, taka, taka ładna przykrywka. Też napisana Maja.
Mania, to jest y, pok y, pokrowiec, tak?
Pokrowiec, no.
Przykrywka, pokrywka, pokrowiec na to.
Pokrowiec.
Każda zawsze rzecz przychodzi od nich właśnie w mm, ładnym pokrowcu, e, takie zabezpieczone e, i pokażę Wam później, e, gdzie ja sobie to położyłam, ale tam jeszcze w sypialni znajdzie mała zmiana, ponieważ zamówiłam fotel e, i też jak przyjdzie, to też Wam pokażę. E, a teraz zajmiemy się paczką z, z Sinsay. Dawno nie zamawiałam, powiem szczerze, więc jestem ciekawa. E, o, są.
Jak tutaj wszystko tutaj wygląda. To jest dla ciebie i dla Olusia.
Tak?
Jak Oluś przyjedzie teraz w sobotę, to zrobimy wam takie zajęcia. Wyklejanki. Dla Olusia są takie wodne stwory, a dla ciebie są, e, zgodnie z zainteresowaniami, dinozaury.
Halloween.
I to naprawdę było tanie. To kosztowało chyba, nie wiem, po dziewięć złotych?
Mogę swoje lilki wziąć?
Daj, kochanie, na razie nie, bo jak wyjmiesz, to się coś nam pogubi i będzie. dziewięć złotych chyba, po dziewięć złotych. Jakoś tak, naprawdę tanio. Yy, teraz ty pokaż.
Teraz ja pokażę.
O, co to jest?
Halloween, Halloween.
Wycieraczka.
Halloweenowa.
No nie, nie tyle halloweenowa, co ogólnie jesienna. Jesienna wycieraczka z takim motywem, zobaczcie, samochodu, który wiezie dynię.
Nie.
E, I ona jest w wielkości halloweenowe, halloweenowe dynie też mogą być, właśnie.
I Halloweenow też.
czterdzieści na sześćdziesiąt i ona kosztowała bodajże trzydzieści złotych. Ale ja miałam jakiś kod i ja zapłaciłam za to wszystko mniej. Dalej, Maksiku, to są takie pudełka i tam dużo rzeczy naprawdę nie ma, ale zamówiłam właśnie, musisz przejść z tamtej strony. Takie pudełka, ponieważ ja tutaj w szafce, o, mam takie pudełka z świeczkami, z różnymi innymi rzeczami i one już pod ciężarem tych świeczek, widzicie, tych e, dokumentów tutaj się porwały, więc stwierdziłam, że mm, czas na nowe. Ile to ja mam w ogóle? Sześć. A, no to dobra, to sześć się zmieści. Takie mm, pasiaki z przykrywkami, po dwa w komplecie i one były po... Ja muszę sprawdzić, czy ja nie jestem tutaj troszeczkę za, za yy, mgłą. E, chyba jest lepiej, nie wiem.
W ogóle, ile to jest sześć, sześć?
sześć, sześć, dwanaście.
O, dwanaście.
A tu są dwa po sześć, dwa po trzy, matko, trzy yy, zestawy po dwie yy, sztuki pudełek. I widzicie tu już rozmiar, były różne rozmiary, trzydzieści cztery na dwadzieścia pięć na dwadzieścia sześć wysokość, jak widzicie jest pokrywka i to jest dwupak. Najbardziej nam pasowały takie po prostu uniwersalne, że tak powiem, pasiaki zwykłe.
Pasiaki!
I tutaj coś jeszcze jest. Co już jeszcze nie mówiłam? A! Maksiowi do pokoju takiego małego dinusia,
Mogę wziąć?
bo czasami robimy sobie bazy, prawda? I taki dinius się super przyda, jak myślisz?
No, przyda się.
Wyjmij, no zobaczymy, czy świeci, czy trzeba baterię włożyć. <gasps> Jest od razu bateria, jaki słodziak!
To są takie kółka. Baterie.
Yy, tak, tak, takie małe baterie. My tu zdejmiemy mu z łebka. Ale fajny, do bazy będziesz miał idealnie. Prawda?
No.
Fajowy. I on kosztował w ogóle bardzo mało, nie wiem, czy to będzie cena na tym, ale wydaje mi się, że piętnaście albo szesnaście złotych.
Ale chwila.
Słodziak.
I jeszcze jedna rzecz. A, to z promocji. Eee, to tak podróżnie, zobaczcie. Zamówiłam dwa takie etui na rzeczy podróżne. Na kable, jakieś ładowarki. Były one na dziale wyprzedaży i były bardzo, bardzo tanie. Maksiu, rozsuniesz?
No, no tylko, czekaj.
To jest w ogóle takie na smyczce takiej. Ach, można to sobie wziąć to w rękę w ten sposób. Gdzieś tam zapiąć. O, to też jest na smyczce. Fajne, powiem Wam. Nawet właśnie w podróż wziąć kable, żeby nie barlało się pomiędzy rzeczami.
Się to otworzę.
Trochę śmierdzi taką chińszczyzną, czuję z daleka, ale nie jest to taki jeszcze smród, jak mógłby być. Wiecie, o co chodzi.
To jakoś inaczej.
Ta nie ma takiej tutaj siateczki, gumeczki. Ale ładowarka czy słuchawki e, nam się już świetnie zmieszczą. One były naprawdę tanie, po sześć złotych, po pięć nawet chyba nie, nie wiem, bardzo tanie. Także e, jesienną, jesiennym akcentem e, już, jaki tutaj mamy, to ta wycieraczka jest przepiękna. U mnie taka wycieraczka leży zazwyczaj tylko sezon. Potem zaczyna się tak rozkłaczać yy, i daję ją gdzieś tam do kotłowni. W kotłowni sobie przeleży tam przez zimę i ona jest wyrzucana później. Więc trzydzieści złotych za taką kokosową, zobaczcie, coconut, kokosowego takiego tworzywa włosia wycieraczkę to jest jak najbardziej w porządku. Swoje przeleży.
Ja mogę mieć też takie nauszniki.
No chyba nie, coś ty.
Nie pasuje.
<laughs> Za małe.
A może to będzie...
No musiałbyś mieć jakieś słonia. Oh my god, no. Mm, także myślę, że jak coś fajnego jeszcze jesiennego się pojawi, to będę robić jakiś haul. Póki co taki haul y, mocno praktyczny, czyli ta właśnie wycieraczka, kartony, bo nam się przydały. E, no i fajne te dla dzieci rzeczy pojawiają się bardzo tanie. Dzieci, wiecie, wykleją co mają wykleić i rzucą, więc nie ma sensu dawać za to krocie. E, takie dziewięć, osiem, dziesięć złotych to jest Um,
No i mam drobna naklejankę.
adekwatna, że tak powiem, cena do zainteresowania, jak długo one poświęcają uwagę takim rzeczom. Także spoko. Później wezmę Was na górę, to Wam pokażę właśnie dalszą tą manię. Ten kocyk jest naprawdę śliczny, trochę się różni od poduszek, więc Wam pokażę, może ktoś jest zainteresowany. No i dajcie znać, czy coś już upolowaliście, upolowałyście jesiennego. Co Pan je pośród Lego?
Burgera.
Burgera z kurczaczkiem. Ja sprzątam i uszykowałam sobie już jedzonko, ale mi się dzisiaj chce czegoś takiego, więc to jest zero Lipton, więc sobie tutaj <laughs> zaraz wypiję z lodem. I na obiad mam kurczaka wczoraj zamarynowanego, pierś Fasolkę w ala bułce tartej, czyli mąka migdałowa z masełkiem oraz pieczarki zasmażone i zalane mm, śmietanką. I taki jest mój piękny obiad dzisiaj. Mojemu mężowi tutaj obiad się dopiero robi. Są to takie piękne... O! <laughs> Piękne łop. E, uda wielkie z kurczaka, takie ćwiartki. E, w takiej też ostrej dosyć przyprawie. I do tego również mam dla niego jeszcze, o, bym nie wyłączyła, resztkę tych pieczarek właśnie z śmietaną. Tutaj taki malutki serniczek baskijski, e, również, wszystko w jednym czasie, słuchajcie, strzeliłam sobie e, po przyjściu z pracy. I tutaj mam jeszcze mm, rolatkę z bitą śmietaną oraz tą przepiękną, przepyszną frużeliną wiśniową. Także wszystko udało mi się zrobić bardzo szybko w jednym czasie. Myślę, że zeszła mi z tym e, półtorej godziny. Mm, tak, myślę, że tak. Także słuchajcie, dwa desery, jutro mam imieniny. Jak wy to oglądacie, to ja już dzisiaj mam imieniny e, i nie obchodzę. Także mm, jakoś tak, wiecie, no nie, no tak miło spędzić dzień, tak. Em, jedziemy chyba na kolację z tej okazji, tak po prostu, żebym nie musiała gotować, e, ale właśnie jak ktoś przyjdzie z życzeniami, to e, po kawałku ciasta e, będę mogła poczęstować. E, a ja się biorę już za jedzenie, bo jestem głodna, a to jest mm, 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 mm. Przepyszne. Łapcie inspirację na keto obiad. Jak jecie coś akurat, to życzę Wam oczywiście smacznego. Tak w międzyczasie, tam suszarka y, szumi, tu odkurzacz stoi, bo sprzątam, ale przyszła mi paczka z Reserved i zobaczcie, przyszły mi takie spodenki i koszula. Ja myślałam początkowo, że to jest komplet, ale zobaczcie, widzicie tę różnicę w kolorze. To, to nie jest taki sam um, róż. I koszula jest mm, może fasonowo dosyć fajna, ale gdzieś taka mocno gryząca na szwach. Nie jest to komfortowe w żaden sposób, więc y, wiem, że koszulę na pewno oddam, a spodnie, tu mi się gdzieś gumka wywinęła, one są w ogóle duże. Ja jeszcze czasami to tak biorę, <laughs> mam rozmiar jak za dawnych czasów, ale nie, w zasadzie, w zasadzie nie, w zasadzie mogą być. Przymierzę to jeszcze mam jeszcze inną koszulkę, taką e, bardzo fajną koszulkę polo, ale krótką i może ona będzie bardziej pasowała do tego, em, do tych spodenek, no bo widzę teraz wyraźnie, zresztą materiał jest tej koszuli nieprzyjemny. Spodenki tak, koszula nie i ją na pewno oddam, a zaraz przymierzę tą drugą koszulkę. Eee, właśnie taką no crop topową to chyba za dużo powiedziane, krótszą, ale bardzo ładne ma kolory i myślę, że może pasować. Także mierzę.
No i założyłam tą koszulkę i tak nie wiem, czy do tych spodenek koniecznie, raczej nie, one są jednak naprawdę duże. <laughs> Naprawdę mogę sobie je pociągnąć pod cyc, ale już nie będę cudować, koszulkę zostawię ym, tą i spodenki też, a tamtą koszulę oddam, bo naprawdę jest niewygodna, niekomfortowa i była chyba najgorsza, kosztowała sześćdziesiąt złotych. Te spodenki z wiskozy są spoko, ta koszulka niekoniecznie do tego, zaraz Wam pokażę jeszcze takie spodnie mam, ym, kupiłam teraz w Zarze szerokie, czarne, takie dzwony, dzwony. I do niej takie krótsze koszulki będą fajnie wyglądać. Ja y, ciągle Wam nie mogę pokazać, tak wiecie, z bliska y, moich włosów. Y, na brwiach byłam, już też się wygoiły, już są fajne, ale zrobiło mi się tutaj si, więc zakrywam. Y, pokazuję tylko to, co kupiłam. Fajna ta koszulka, taki zwykły, luźny t-shircik. Myślę, że do jakichś takich, mam takie granatowe spodenki, też będą fajne, czy jasne. Y, I zaraz zobaczę jeszcze do tych czarnych. E, tak, zaraz przymierzę. Czarne są w Zarze cały czas dostępne, bo to nie była żadna wyprzedaż. No i powiem Wam, że w mojej wyobraźni to lepiej wyglądało. Pomińmy już koszulkę. Wciągnijmy ją i nie ma jej, ok. Tu musi być coś węższego, jakaś ładna koszula lejąca i tak dalej. To, to chodziło mi raczej o krótkość tej mm, koszulki do takich spodni, chociaż ona przez to, że tutaj jest taka, wiecie, boxy, taka szeroka, nie robi w ogóle talii, nie pokazuje w ogóle mm, wcięcia, ale pomińmy koszulkę, to, to nie pasuje, bynajmniej dla mnie. I zobaczcie sobie spodnie, spodnie są takie naprawdę letnie, leciuteńkie, do jakiegoś takiego t-shirtu, na ramionczka, na małych, cieniutkich paseczkach, do body. Ja miałam body, jak to kupowałam akurat, więc naprawdę fajnie to wyglądało. I z tą długością koszulek yy, nie. Coś raczej takiego gdzieś tam wsadzonego, o, zapas. Tak bym tego na pewno nie nosiła, yy, ale spodnie Wam chciałam pokazać, więc przy okazji tej sweetaśnej, takiej owocowej, bo kojarzy mi się z owocami, z kolorami owoców ta, ten, ten, ta polówka. Bluzeczką chciałam właśnie, mimo wszystko, mimo bluzki niepasującej Wam pokazać i, i naprawdę polecić, bo są fajowe i fajnie pupka wygląda ładnie, nic tutaj się nie odznacza i są naprawdę bardzo, bardzo lejące, takie śliskie, cieniutkie, także one kosztowały sto piętnaście złotych i są fajne, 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 fajne.
Takich wyższych nawet butów, tak jak powiedziałam, pomijamy tą bluzkę, bo to raczej na sportowo, te spodnie jednak do, jak kupowałam, miałam właśnie, tak jak powiedziałam, w Zarze wtedy body takie fajne z H and M-u, z takim jeszcze długim tutaj ładnym, e, półkwadratowym dekoltem, obcisłym na cyckach, wszystko ładnie wyglądało i tak wiecie, wsadzone w te, w te spodnie, naprawdę wszystko e, bardzo ładnie wyglądało, więc e, spodobało mi się w takim wydaniu i kupiłam. E, I teraz muszę, wiem, że muszę sobie trochę tutaj pokombinować, e, no wiem też, że nie do tego. I nie też do takiej długości, raczej y, coś w środek. Ale spodnie są super. A jeszcze Wam pokażę, pomijając już tutaj moje ubranie, zaraz ja tu ściągnę przymierzaj, przymierzajkę. Pokażę Wam y, ten kocyk z Lamani. O, y, on jest taki, o ile poduszki są takie zwykłe, czerwone z taką jakby ramką w L różową, to kocyk jest właśnie taki strips. Stripes, stripes, strips, pas, paseczkowy. Wiecie, o co chodzi? E, Różowe, czerwone, tutaj takie malutkie serduszka i lamania. Już się nie mogę doczekać, jak będzie tutaj, e, teraz piorę pościel, tylko tak jest pusto w ogóle. E, białe prześcieradło wyje, ale nie mogę się doczekać w ogóle fotela, jak przyjdzie.
Dzień dobry.
Dzień dobry znowu. E, I będzie tutaj dużo, dużo ładniej. Dobra, idę się przebierać i zabieram się za montowanie tego vloga, żebyście mieli go na środę. Także jak oglądacie, jest środa. Ja się z Wami już teraz żegnam. Trzymajcie się. Pa, pa! Śmiesznie to wygląda.